Dzień dobry, moi drodzy. Dziś obchodzimy Dzień Matki. Czasy są ciężkie. Społeczeństwo jest podzielone z wielu powodów. Jeden z nich to szczepionki. Jedni za szczepieniem się, drudzy przeciw. Spory są też w rodzinach. Na jednym z czatów przeczytałam, jak pewna rozwścieczona matka skarżyła się, że syn wbrew jej woli zaszczepił się przeciwko koronawirusowi. Matka w porywie gniewu napisała, że lepiej usunęłaby ciążę, niż urodziła takiego. Czytam to z przerażeniem. Przecież kochamy dziecko za to, że jest, a nie za to, jakie jest. Przypomniała mi się stara przypowieść. Pewien młody człowiek zakochał się w bardzo pięknej dziewczynie, ale dziewczyna była zbyt harda, wyniosła i okrutna. On często prosił ją zostać jego żoną, ale ona tylko się śmiała z niego. Pewnego razu chłopak wykrzyknął: zrobię wszystko, o co poprosisz, aby tylko byłeś ze mną. I wtedy harda piękność powiedziała: przynieś mi serce twojej matki w dowód swojej miłości do mnie. Nieszczęsny pobiegł do domu, zabił swoją matkę, wyjął serce i pobiegł z powrotem. Nagle się potknął i upadł na ziemię. I tu serce matki troskliwie się pyta: syneczku, uderzyłeś się? Boli cię, synku? Wszystkim mamom życzę dużo, dużo zdrowia, cierpliwości i rozwagi. Po każdej burzy wychodzi słoneczko, a czasami nawet tęcza. Tulę was ciepło, śpiewa mój syn.
Wiem, że nie zawsze jestem przy tobie. Bywam też zły jak ogień, gdy strach mnie zjada w cieple twych dłoni. Huragan przetrwać mogę, bezpieczny sen nie przemija.
Pod powiekami cię trzymam. Dobrze, że cię mam, to szczęście radę sobie dam, bo jesteś rozsypany świat. Układasz w całość, znów się nic nie stało. Dobrze, że cię mam. Dziękuję, znaleźć lepszych słów nie umiem. Szczęście może być tak proste, mamo, teraz to rozumiem. Choć już nie jestem bezbronnym dzieckiem, chronisz mnie tak, jak przedtem. Jak anioł skrzydła mnie chowa, dnia powszedniego królowa. Dobrze, że cię mam, to szczęście radę sobie dam, bo jesteś rozsypany świat. Układasz w całość, znów się nic nie stało. Dobrze, że cię mam. Dziękuję, znaleźć lepszych słów nie umiem. Szczęście może być tak proste, mamo, teraz to rozumiem.